Dzięki, że wpadliście na moją prezentację. Fajnie być po raz kolejny na F D D. Po raz pierwszy w sumie jako prelegent, przez parę lat jako uczestnik. Ja wiem, że ten tytuł jest trochę taki clickbaitowy. Mój pierwszy slajd tak naprawdę chciałem, żeby wyglądał w ten sposób. Natomiast mądrzy ludzie przekonali mnie, żeby jednak wyglądał troszkę inaczej. Moim celem dzisiaj jest pokazać wam, czym jest Service Fabric, jak zacząć z niego korzystać w projekcie i jakie korzyści może nam to przynieść. Zanim przejdziemy do samego meritum prezentacji, to kilka jeszcze słów na mój temat. Widzicie po zdjęciu, że programuję w chmurze. Jestem programistą od paru lat w firmie Future Processing. Programuję na backendzie, na frontendzie, różnych innych tam endach. Oprócz tego często się udzielam jako prelegent na różnych meetupach, konferencjach, czasami też jako uczestnik. Zdarza mi się też poprowadzić jakieś szkolenie, czy też warsztaty właśnie głównie z tematyki cloudowej. Oprócz tego po godzinach prowadzę takie dwie inicjatywy. Jedna już tutaj dzisiaj padła, wspomniana przez Rafała. Pierwsza z nich jest dostarczaj wartość kropka p l. Zapraszam was, jest tam sporo ciekawych artykułów, między innymi moich, ale nie tylko. Oprócz tego właśnie wspomniana już Gruba, Gruba I T, którą prowadzę razem z Bartkiem Glacem. Taka fajna fundacja, która ma na celu wspieranie naszej śląskiej społeczności I T. Dobra. Najpierw chciałbym, żebyśmy się zastanowili nad jakimiś zagadnieniami, problemami, które często się wiążą z architekturą mikroserwisów podczas naszej pracy z nimi. Pierwszym z nich, takim już w sumie dosyć wyświechtanym, jest problem komunikacji pomiędzy różnymi usługami. I pewnie kojarzycie sytuację, że kiedy mamy jakieś usługi, które są w jakiś sposób od siebie zależne, czyli na przykład usługa A jest zależna od usługi B, to jeśli usługa B doświadcza jakiegoś tam downtime'u, czy jakieś tam ma problemy, przestaje się komunikować, no to wówczas usługa A musi się w jakiś sposób na to przygotować. Jeśli się nie przygotuje, no to mogą nastąpić pewne nieprzyjemności związane z tym, że ten błąd może się przenieść na usługę A, czy też w jakiś sposób może zagrozić to całemu systemowi, może się cały system wywalić tak naprawdę. Drugim problemem, czy też w sumie zagadnieniem jest diagnostyka, czyli po prostu monitorowanie tych usług. W przypadku takich aplikacji monolitycznych, gdzieś tam na jakimś jednym środowisku stacjonarnym, to było w miarę proste takie monitorowanie usług. Używaliśmy zazwyczaj jakiegoś jednego narzędzia do monitorowania jednej aplikacji, która sobie siedziała na jakiejś jednej maszynie. W przypadku środowisk rozproszonych się tutaj trochę sprawa komplikuje, ponieważ zwłaszcza przy jakichś bardzo dużych systemach musimy monitorować naprawdę bardzo wiele usług, które siedzą na bardzo wielu maszynach. Więc często do, łatwo doprowadzić do takiej sytuacji, gdzie to jest jakiś chaos w tej diagnostyce, czy też po prostu nawet pewne części systemu są w ogóle nie, niemonitorowane, co też doprowadza do tego, że bardzo długo zajmuje nam znalezienie jakiegoś problemu w systemie i go rozwiązanie.
Trzecim zagadnieniem jest coś, co tutaj nazwałem zdalnym stanem. I co ja mam tutaj na myśli? To o ile znowu w przypadku aplikacji monolitycznych gdzieś tam na jakimś jednej maszynce zdarzało się, że nie była to co prawda może pożądana sytuacja, natomiast zdarzało się, że mieliśmy jakiś tam nasz wewnętrzny stan tej aplikacji i on był, siedział sobie na tej maszynce. Natomiast jak przenosimy się już do środowisk rozproszonych, to nie możemy liczyć na to, że ten stan tam będzie, ponieważ zwłaszcza gdzieś w jakimś cloudzie nie mamy gwarancji, że trafimy dokładnie na tą instancję, dokładnie na tą maszynę i że możemy się spodziewać, że będziemy mogli sięgnąć jakiegoś tam konkretnego stanu na tej maszynie. Więc musimy zazwyczaj go w, w przypadku środowisk rozproszonych wyciągnąć gdzieś na zewnątrz, do jakiegoś narzędzia, które będzie nam je trzymać poza naszym systemem. Z tym się wiąże to, że z takim narzędziem często musimy się zintegrować, musimy poświęcić trochę czasu, trochę pracy na to, żeby, żeby właśnie zintegrować z takim narzędziem, no i tworzymy jakąś tam dodatkową zależność naszego systemu. Dokładamy kolejne narzędzie do naszego stacku. No i czyż nie byłoby pięknie i wspaniale, gdybyśmy mieli takie jakieś jedno narzędzie, które pozwoliłoby nam zaadresować wszystkie te problemy, dałoby na nie rozwiązanie i pozwoliło nam się skupić na tym, co jest faktycznie istotne w naszej pracy, czyli dostarczanie wartości biznesowej zamiast myślenie o tego typu problemach. No i mamy szczęście, no bo już od długiego czasu istnieje naprawdę bardzo dużo tego typu rozwiązań. Jest Kubernetes, no ale też jest Service Fabric, czyli temat tej prezentacji. I Service Fabric to jest takie narzędzie, które lubię nazywać Microservices S D K, które jest takim de facto multitoolem do mikroserwisów. W obrębie, to jest taki orkiestrator, który w obrębie jednego klastra pozwala nam te wszystkie nasze usługi, e, zarządzać nimi tam, e, deployować je, skalować w zależności od potrzeb i przede wszystkim budować te mikroserwisy. Ponieważ Service Fabric przychodzi z całym frameworkiem, który pozwala nam na różne platformy i w różnych językach tworzyć właśnie mikrousługi w ten sposób zaprojektowane, żeby, żeby pasowały do całej architektury. Dobra, to przejdźmy w takim razie do tego pierwszego problemu, skupmy się na nim na chwilę, czyli komunikacja. Pewnie spora część z was, która gdzieś zaczynała jakieś projekty od zera, spotkała się z taką sytuacją, że chcemy bądź też jesteśmy w jakiś sposób zmuszeni do tego, żeby zaprojektować sobie dla tego naszego systemu w tej architekturze mikroserwisowej jakiś model komunikacyjny. I w związku z tym wnosimy tak naprawdę do naszego, do naszej pracy taki czynnik ludzki, który wiąże się z tym, że jesteśmy tylko ludźmi, jesteśmy skorzy do błędów i jeśli my mamy jakiś główny problem do rozwiązania naszym systemem, który mamy zaimplementować, zaprojektować i tak dalej, to znaczy, że mamy o wiele mniej czasu na to, żeby robić różne rzeczy poboczne, nie, nie bezpośrednio z tym związane. I taką właśnie rzeczą poboczną jest tworzenie całego modelu komunikacyjnego od zera.
W związku z tym mamy o wiele mniej czasu na to, żeby dobrze to zaprojektować, o wiele mniej czasu, żeby dobrze to zaimplementować i żeby to przetestować. Zatem w związku z tym, jeśli coś takiego robimy od zera, jako jakąś rzecz poboczną w naszym projekcie koło tego głównego problemu domenowego, możemy doprowadzić do pewnych problemów. I na przykład takim problemem może być problem wydajności, bo o ile w, właśnie w jakimś jednym środowisku stacjonarnym z jakimś monolitem w środku, jeśli chodzi o wydajność, to tam jakimś jedynym narzutem, z którym musieliśmy się liczyć, to był tam jakiś narzut technologiczny tak naprawdę. Jak się, jeśli się przesiadamy już z takiego jednego środowiska stacjonarnego na środowiska rozproszone, dochodzi nam cały narzut związany z protokołem komunikacyjnym. Więc musimy uwzględnić to w takim projektowaniu naszego modelu komunikacyjnego. W przeciwnym wypadku możemy mieć spore problemy związane z wydajnością. Kolejnym problemem jest tolerancja na błędy, czy też w zasadzie jej brak. I to jest to, co na samym początku powiedziałem. Jeśli mamy jakieś zależności pomiędzy tymi usługami, wiadomo, że w idealnym świecie by ich nie było, natomiast nie jesteśmy w idealnym świecie. Wówczas musimy sobie z tym jakoś poradzić. Musimy się zabezpieczyć przed tym, że jakaś usługa może się przestać z nami komunikować, może zacząć słać jakieś błędy. Wówczas, żeby zabezpieczyć cały system, żeby to nam się nie rozprzestrzeniło, nie uwaliło całego systemu jak na gifie i nie doprowadziło nas do łez, musimy to zaplanować przy projektowaniu już takiego modelu komunikacyjnego. Tylko po co to robić, jeśli my mamy już swój własny problem domenowy, a istnieje naprawdę wiele już gotowych narzędzi i wiele gotowych modeli, z których moglibyśmy korzystać. Jeśli decydujemy się na korzystanie z tego typu orkiestratora, jak Service Fabric chociażby, to on już ma w sobie gotowy model komunikacyjny, z którego możemy skorzystać. Zapewnia on, on nam wiele różnych rzeczy i oszczędza nam sporo czasu w związku z tym, że już zapewnia nam jakąś kontrolę takich awarii, które się zdarzają w, w usługach. Daje nam narzędzia i możliwości radzenia sobie z tym, reagowania na takie błędy i zapobiegania temu, żeby te błędy nie rozprzestrzeniały się na resztę systemu. Jeśli potrzebujemy czegoś więcej, jakieś tam konfigurowalne retry'e czy jakieś operacje asynchroniczne dodatkowe, to też możemy użyć tego gotowego modelu, żeby rozszerzyć jego możliwości, ale nadal użyć jak najwięcej z tego, co już jest zrobione, co już jest gotowe i dzięki temu oszczędzić trochę czasu. Taki model, z którego możemy korzystać w Service Fabricu, przede wszystkim on jest już zoptymalizowany pod ten ekosystem, który sobie wybraliśmy, z którego chcemy korzystać. Więc nie ma sensu wyważać otwartych drzwi, warto go wziąć i użyć coś, czegoś, co już jest gotowe i wygodne w użyciu. Wyglądałoby to w kodzie mniej więcej w ten sposób. Oczywiście sposobów komunikacji w samym Service Fabricu jest naprawdę dużo, natomiast ja wybrałem takie dwa, które używałem najczęściej w projekcie.
Ten pierwszy, czyli ten, który się teraz pokazuje, Service Partition Client, to jest sposób, który jest najbardziej taki prosty i uniwersalny. On nam daje najwięcej gotowych rzeczy, czyli całe te obsługi błędów, jakieś konfiguracje, wszystko to już tutaj mamy dostępne i on jest po prostu najprostszy do jakichś takich case'ów, czyli chcemy się skomunikować z jakimś jednym prostym web serwisem, wyciągnąć jakąś informację, nic więcej, nic skomplikowanego, możemy wtedy tego użyć. Możemy użyć gotowych właśnie już klas, które przychodzą z Service Fabriciem, podać im tylko jakiś wewnątrz Service Fabricowy U R L, który głównie zawiera tak naprawdę nazwę naszej usługi. Stworzy nam się taki obiekt, z którym, który już nam pozwoli się skomunikować z jakim, jakąkolwiek usługą z naszego klastra. I to jest bardzo proste użycie właśnie tego jednego z takich modeli. Natomiast jeśli chcemy czegoś więcej, jeśli chcemy troszkę więcej kontroli, możemy użyć też czegoś, co się nazywa service remoting. I to jest już, tutaj jest troszkę mniej gotowych rzeczy. Tu już musimy trochę więcej zadbać o samą obsługę błędów. To, to się tyczy um, też jakichś dodatkowych konfiguracji. Tutaj też musimy troszkę więcej sobie sami dopisać, ale jak tutaj widzicie, jest taki interfejs, który się nazywa IMyService, na podstawie którego możemy sobie stworzyć obiekt tego naszego serwisu, z którym chcemy się skomunikować. Jeśli ma, właśnie mamy dostęp do tego interfejsu, bo ten interfejs jest też implementowany właśnie przez tą usługę, z którą chcemy się skomunikować. Dzięki temu tworzymy sobie obiekt po prostu naszej usługi w obrębie naszej, tej, te, naszego tego serwisu, w którym teraz działamy i wywołujemy normalnie metody, które się znajdują w tym serwisie, z którym się chcemy skomunikować, a cała ta warstwa komunikacyjna jest zamknięta pod spodem. Jej nie widzimy. Działamy tak jakby ze zwykłym obiektem. Dlatego to też jest ciekawe rozwiązanie, tylko że ono troszeczkę do jakichś bardziej skomplikowanych case'ów, kiedy potrzebujemy trochę więcej kontroli, jeśli chodzi o jakieś dopisanie dodatkowych rzeczy. Żeby zacząć w ogóle korzystać z tych dwóch metod, czy jakichś więcej, które tam możemy sobie znaleźć, przede wszystkim musimy przygotować tę, tą usługę, z którą chcemy się komunikować, do tego, żeby ona takie komunikaty przyjmowała. Potrzebujemy dwóch rzeczy tak naprawdę. Potrzebujemy dodać sobie listenera do tej usługi, z którą będziemy się komunikować, czyli to jest taki byt, który tak naprawdę pozwoli tej naszej usłudze nasłuchiwać na jakieś komunikaty. I musimy dodać sobie jakiś endpoint w konfiguracji tej usługi, tak żeby Service Fabric wiedział, że tam komunikacja będzie przebiegać po jakimś konkretnym protokole na konkretnym porcie. Wyglądałoby to mniej więcej w ten sposób. Jeśli sobie stworzymy od zera taką usługę, używając jakiegoś I D E, na przykład Visual Studio, to on sobie tam pomieli i wywali sobie taki kawał kodu. I to jest kod, przykładowy kod takiej usługi właśnie, z którą możemy się komunikować. Oczywiście tu jest go trochę, więc pozwolę sobie go trochę wyszarzyć i pokazać wam to, na czym mi teraz zależy. Tam widzimy sobie u góry ten interfejs IMyService. Jeśli my mamy dostęp do tego interfejsu z poziomu tej naszej usługi, możemy właśnie skorzystać wtedy z service remotingu i stworzyć sobie obiekt tej usługi.
Ale przechodząc do tej metody, o którą mi tutaj chodzi, czyli Create Service Instance Listeners, tutaj właśnie tworzymy sobie te listenery, dzięki którym nasza usługa będzie mogła nasłuchiwać na komunikaty. I teraz tak, możemy korzystać już z gotowych klas przygotowanych przez Service Fabrica do jakichś najprostszych case'ów i po prostu użyć ich tutaj i to, ta usługa już będzie miała swoje listenery, już będzie nasłuchiwać na komunikaty. Natomiast jeśli chcemy, możemy tu użyć czegoś innego. Możemy tu równie dobrze wrzucić jakiś serwer H T T P, czy też możemy sobie napisać swój własny listener całkowicie od zera, jeśli mamy naprawdę jakąś bardzo skomplikowaną sytuację i, i go potrzebujemy. Natomiast dla najprostszej sytuacji, dla najprostszego case'a możemy właśnie użyć tutaj gotowej klasy, tak jak tutaj użyłem, i dzięki temu będziemy mogli już, nasza usługa już będzie nasłuchiwać na, na komunikaty odpowiednie. I to, był, to jest listener. Teraz potrzebujemy dodać jeszcze w konfiguracji ten endpoint. I to też jest konfiguracja, która przychodzi razem z tym, kiedy generujemy sobie kod naszej usługi, używając jakiegoś I D E. To jest jakiś kawał takiego X M L-owego kodu, który też jest w większości teraz nieistotny. My sobie popatrzymy na resources i endpoints. I tam mamy dwa endpointy zdefiniowane, mamy protokół dla tych endpointów, mamy porty i na tej zasadzie Service Fabric będzie wiedział, że ta usługa będzie przyjmować komunikaty właśnie tą drogą. Jak mamy te dwie rzeczy, to tak naprawdę nic więcej już tutaj nie potrzebujemy. Wystarczy, że teraz skorzystamy z tych dwóch przykładowych modelów komunikacyjnych, opakujemy to jakoś, wyabstrahujemy, wrzucimy w kontener D I, a cokolwiek, możemy już zacząć korzystać z tej komunikacji. Ok, to teraz popatrzmy sobie na diagnostykę, bo monitorowanie jest naprawdę ważne. Pracowałem kiedyś w takim projekcie, który od wielu lat był rozwijany przez wiele zespołów, wiele osób i każda z tych osób, czy każdy z tych zespołów miał jakąś właśnie swoją filozofię dotyczącą diagnozowania i monitorowania swoich aplikacji. Miał też jakieś swoje ulubione toole do tego i tak dalej, przez co za każdym razem jak był dodawany komponent, to był używany jakiś nowy tool na przykład, czy jakieś nowe podejście do, do takiego monitorowania. Co się wiązało z tym, że jeśli gdzieś wystąpił błąd, jakiś problem, to trwało naprawdę bardzo dużo czasu, czasem wiele dni, żeby dojść do tego, że ta przyczyna błędu była w jakimś zupełnie innym miejscu systemu i żebyśmy mogli ją rozwiązać. I kiedy to na mnie trafiało, że to ja musiałem właśnie szukać tej przyczyny i to ja musiałem naprawić ten problem, to właśnie po tam x dni poszukiwań klient przychodził do mnie i jemu nadal strona nie działa, jemu, on nadal ma tam jakieś bugi i po prostu pytał się mnie, czy ja już znalazłem ten, to, ten powód tego błędu, czy, ja, czy już udało mi się to rozwiązać. I prawda jest taka, że przez to, że ta diagnostyka była taka kiepska, jedyne co byłem w stanie powie- odpowiedzieć mu na to pytanie, gdzie jest przyczyna tego błędu, to to, że gdzieś tu jest ta przyczyna w tym systemie. I Taka była prawda, ponieważ w większości przypadków porusza, poruszałem się na oślep. Jak możecie się domyślać, dla klienta to nie jest fajna sytuacja, pewnie nie był tym specjalnie zadowolony. Pewnie już sobie myślał, kurde, może ten gościu tak nie do końca powinien tutaj być, może nie powinien być w moim zespole, może powinienem zmienić go na kogoś innego. I pewnie domyślacie się, że dla mnie to też nie była specjalnie fajna sytuacja, bo już pal licho, że tam klient sobie myśli takie rzeczy, ale przede wszystkim pewnie każdy z was, kto musiał spędzić tam nie wiadomo ile czasu na poszukiwanie problemu w jakimś bardzo starym kodzie, to wie, że to jest okrutnie frustrujące. Więc w jaki sposób, używając już jakichś gotowych narzędzi, takich jak właśnie Service Fabric, jesteśmy w stanie zapobiec tego typu, typu sytuacjom w przyszłości, żeby nasz następny projekt nie wyglądał w ten sposób, żebyśmy nie mieli takich problemów. Pierwsze co od strzała, co nam daje Service Fabric, to tak zwany Service Fabric Explorer. I to jest taka apka webowa, którą jak sobie zainstalujemy taki klaster lokalnie, czy coś tam na jakichś maszynach zdalnych, to ona przychodzi od razu, ona się od razu pojawia i możemy z niej skorzystać. I co w niej mamy? Widzimy w niej wszystkie nasze aplikacje, wszystkie nasze usługi, wszystkie nasze, nasze maszyny, całą naszą infrastrukturę, jakieś wykresy, jakieś detale, konfiguracje i tak dalej. Po prostu wchodzimy i widzimy, co się w tym momencie aktualnie dzieje w naszym klastrze. I teraz tak, jak się pojawia taka sytuacja jak przed chwilą, że tam jakiś błąd się pojawił w systemie i nie wiadomo, co to jest za błąd i skąd się wziął. Jakby to tutaj wyglądało? Wchodzimy i pach, czerwono. Jeden wykres czerwony, drugi wykres czerwony, coś tu jest niezdrowego, jakieś errory, krzyżyki czerwone i tak dalej, wszędzie czerwono. Od razu wchodzimy i widzimy, że coś jest nie tak. Jeśli idziemy, idziemy za tym błędem, tam po lewej stronie, jeśli rozwijamy sobie po kolei te drzewka, schodzimy coraz niżej, to w końcu dochodzimy do takiego miejsca, gdzie na konkretnej maszynie, na konkretnej instancji widzimy, jaki konkretny błąd poleciał i co to było dokładnie. I to jest już taki wskaźnik, który nam pokazuje, jak, gdzie, gdzie mamy zacząć szukać w ogóle. Natomiast to nie jest wszystko, co jest konieczne, bo brakuje nam tutaj bardzo istotnej rzeczy, czyli takiego kontekstu sytuacyjnego. Co się wydarzyło dookoła tego, żebyśmy byli w stanie wydedukować, co się wydarzyło i jak to naprawić. I takim sposobem na to są chociażby logi. I Service Fabric też ma swoje, jakiś swój model logowania. Używa akurat E T W, czyli Event Tracing for Windows. I to są takie eventy, w których widzimy jakieś podstawowe informacje, jakąś datę, jakąś godzinę, jakąś nazwę i wiadomość, co, co się wydarzyło, że tam aplikacja wstała, czy tam aplikacja padła. Podstawowe jakieś informacje na temat tego wydarzenia, co, co się tutaj stało. Jeśli, bardzo, jeśli chcemy, to oprócz tych takich defaultowych eventów, które Service Fabric ma od samego początku, możemy tworzyć i definiować własne tego typu eventy i dzięki temu możemy nawet stworzyć sobie jakąś telemetrię typu, że użytkownik się zalogował, pach, poleciał event, użytkownik zażądał dostępu do jakiegoś zasobu, pach, poleciał kolejny event.
Tylko to jest widok lokalny. To jakbyśmy sobie otworzyli z Visual Studio, to byśmy zobaczyli coś takiego, jakbyśmy sobie odpalili tę usługę, to jest lokalnie, jak wyglądają te eventy. Tylko jak chcemy iść na produkcję, no to musimy mieć to w jakimś narzędziu jednym centralnym, gdzie możemy sobie te, te logi agregować i analizować i tak dalej. No i fajnie, jeśli używamy sobie Azura, to z defaultu te logi lądują sobie w Azure Storage. Jak widzicie, pewnie nic nie widzicie. I dobrze widzicie, <laughs> bo Azure Storage nie jest narzędziem do, do, do analizowania logów. Fajnie, że one tam lecą, fajnie, że mamy do, do nich dostęp i że one tam będą przechowywane cały czas, natomiast to nie jest narzędzie, dzięki któremu szybko znajdziemy problem, szybko przeanalizujemy i szybko wydedukujemy, w jaki sposób to naprawić. Do tego są inne narzędzia i w, u nas w projekcie zdecydowaliśmy, że użyje, użyjemy jednego z nich, który się nazywa Application Insights. To jest narzędzie, które właśnie jest stworzone pod to, żeby analizować tego typu dane, jakieś metryki z naszego klastra, czy też e, jakieś eventy, które się dzieją. E, I poza tym jest łatwe do zintegrowania z Service Fabriciem. Więc e, jeśli stworzymy sobie nasz klaster z portalu Azura, mamy tam taką sekcję Diagnostics i jest tam taki knefel on-off, jak sobie go przełączymy na on, podajemy instrumentation key, prowizjonujemy cały klaster, on tam sobie się poprowizjonuje. Jak będzie gotowy, to pach, jest gotowy klaster już zintegrowany z Application Insights i jest gotowy, żeby wysyłać tam metryki. Jeśli dodatkowo chcemy te eventy wysyłać z naszych usług, potrzebujemy jeszcze jednej dodatkowej rzeczy. Musimy sobie w tej usłudze zainstalować taką paczkę Event Flow. Jak ona się zainstaluje, wygeneruje nam taki plik konfiguracyjny JSONowy. Tam jak podamy po raz kolejny nasz instrumentation key, wówczas jest gotowe i nasze wszystkie eventy zaczynają lecieć sobie elegancko do Application Insights. Mamy tam wszystkie metryki, jakieś zaso- zużycie zasobów, właśnie te eventy nasze customowe i Service Fabricowe wszędzie pod ręką. Teraz jak się zdarzy jakiś problem, to zobaczymy go w naszym Service Fabric Explorerze, a następnie zobaczymy sobie, jaki był kontekst tego błędu, na przykład w Application Insights. Dobra, to jeszcze jedno zagadnienie, czyli ten zdalny stan. Zdalny stan, czyli my się akurat zastanawialiśmy pod tym kątem, że chcielibyśmy zrobić jakiś tam, jakiś tam cache w naszym systemie, w mikroserwisów. Rozważaliśmy właśnie różne podejścia, różne narzędzia, które możemy wykorzystać. No i padła taka propozycja, że moglibyśmy wykorzystać Redisa do tego typu rzeczy. No i Redis jest akurat fajnym narzędziem, które mogłoby nam pomóc wyciągnąć ten stan na zewnątrz, poza nasz system i tam sobie spokojnie z niego korzystać. Tylko że jeśli chodzi o Redisa, musimy, musieliśmy rozważyć kilka rzeczy najpierw. Przede wszystkim jeśli chcemy korzystać z tego Redisa azurowego, tego zarządzanego pasowej wersji, wiąże się on z dodatkowymi kosztami. Czy to są mniejsze koszty, czy większe koszty, to jest akurat nieistotne teraz. Ważne jest to, że to są po prostu koszty, które musimy rozważyć.
Oprócz tego już niezależnie od tego, czy to jest Redis, czy to jest inne narzędzie, to jest jakaś dodatkowa zależność dla naszego systemu, więc musimy poświęcić, tak jak mówiłem wcześniej, czas, musimy poświęcić pracę na to, żeby zintegrować się, podczas gdy moglibyśmy równocześnie robić zupełnie inne rzeczy, jakieś ważniejsze akurat dla naszego projektu. Nie są to problemy nie do przejścia, natomiast jeśli by się pojawiło narzędzie, które tych problemów nie ma, to oczywiście wolelibyśmy je wybrać. No i takim innym rozwiązaniem właśnie są stanowe serwisy w Service Fabricu. I to jest coś, co w zasadzie odróżnia Service Fabric od innych tego typu orkiestratorów, chociażby właśnie Kubernetesa. Czyli stanowe serwisy. Czym jest stanowy serwis w tym kontekście? No to jest usługa, która oczywiście ma swój jakiś wewnętrzny stan, który jest replikowany na wszystkie instancje naszej usługi w całym naszym klastrze. Czyli jeśli my sięgamy do niej i spodziewamy się, że w środku będzie jakiś konkretny stan, to Service Fabric zapewnia nas o tym, że ten stan faktycznie tam będzie. W naszym kontekście użycie takiej stanowej usługi wygląda mniej więcej w taki sposób, że mieliśmy sobie jakąś starą bazę danych i z tą bazą danych chcieliśmy się komunikować z naszego nowego systemu. Natomiast nie chcieliśmy robić tego bezpośrednio, chcieliśmy mieć jakiś punkt, przez jaki, taki adapter, przez który byśmy przechodzili, w którym byśmy właśnie kaszowali te dane i żebyśmy jak najmniej tak naprawdę obcowali z tą, z tą bazą. No i stanowy serwis mógłby sobie właśnie stanąć po środku, pomiędzy naszą starą bazą i pomiędzy naszym nowym systemem. Za każdym razem, jak jakaś usługa z klastra chce sięgnąć do tej bazy, to od razu wali do tej, tego stanowej, stanowej usługi. Stanowa usługa sięga sobie do bazy danych, wyciąga odpowiednie informacje, zapisuje w stanie wewnętrznym i dopiero serwuje je reszcie systemu. Dzięki temu moglibyśmy, cały czas ten nasz stan byłby w obrębie tego naszego klastra, więc moglibyśmy cały czas korzystać z tej naszej, z tej naszego modelu komunikacyjnego, którego już używamy w, w Service Fabricu, więc też nie tworzylibyśmy żadnych dodatkowych zależności, tylko już działalibyśmy z narzędziem, które jest korowo zintegrowane z naszym ekosystemem, który sobie wybraliśmy. Żeby stworzyć taką usługę, to musimy sobie, czy tam jakiegoś, jakiegoś I D E, wejść, użyć jakiegoś template'a powiedzmy gotowego, tak jakbyśmy tworzyli jakąkolwiek inną usługę, wybrać sobie stanowy serwis, dać OK, on sobie pomieli, jak wymieli ten kod, to wyrzuci coś takiego i to ten kod jest bardzo podobny do tego, który widzieliście wcześniej przy okazji komunikacji. Dlatego jak sobie wyszarzymy to, co nie jest teraz ważne, to te najważniejsze różnice są takie. Widzimy tutaj kolekcję iReliable Dictionary i to jest ten nasz stan. To jest zawartość tej kolekcji jest przez Service Fabric gwarantowana, że będzie replikowana na wszystkie instancje tej, tej usługi w całym naszym klastrze. Więc yy, Oprócz tego, jak spojrzymy sobie na tą metodę getValueAsync, to to jest ta nasza metoda, która służy do interakcji z tym naszym stanem w środku. Tam jest ta logika, która tego dotyczy. Jak sobie do środka spojrzymy, to, to zobaczymy, że to jest zwykły jakiś transakcyjny stan. Tworzymy sobie transakcję, używając jakiegoś tam state managera. Na podstawie tej transakcji sobie wyciągamy rzeczy ze stanu, zapisujemy rzeczy do stanu. Żadnej wielkiej filozofii już tutaj nie ma. I ten stan będzie właśnie przez Service Fabric pilnowany, żeby on był za każdym razem tam, gdy się go, gdy się go spodziewamy. Teraz jeśli już mamy taką usługę stanową, to w jaki sposób z niej wyciągać informacje, jak się z nią kontaktować? No, zataczamy kółko i wracamy do naszego modelu komunikacyjnego. Możemy użyć jednej z wielu metod, w jaki sposób możemy się komunikować z usługami wewnątrz naszego klastra. Czy to te dwie, które pokazałem, czy to jakieś inne, których jest jeszcze mnóstwo do użycia. I teraz tak, no mikroserwisy wiadomo, że powstały po to, żeby zaadresować jakieś tam problemy, między innymi z architekturą monolityczną. Natomiast same przyszły też z jakimiś swoimi problemami. Czy to komunikacja, czy to diagnostyka, czy to, czy to zdalny stan. Natomiast oczywiście powstały jakieś tam narzędzia, które adresują te problemy, mają je rozwiązywać. Natomiast te narzędzia też działają w pewnych kontekstach, też nie są idealne i nie, nie są perfekcyjne. Jeśli wasz problem jest podobny do tych kontekstów, które pokazałem, to oczywiście warto rozważyć narzędzia ty, tego typu jak Service Fabric. Natomiast e, dokładnie tak samo jak sama architektura mikroserwisów rozwiązuje pewne problemy, no a pewne nowe, nowe problemy tworzy. I tutaj jest czysty rachunek zysków i strat, jaki musimy zrobić. Zachęcam was do tego, żebyście sobie spróbowali pobawić się, stworzyli sobie następny projekt w Service Fabricu. Do tego potrzebujecie tylko trzech rzeczy. Zainstalować sobie Service Fabric S D K. Jeśli nie macie jeszcze, to rozszerzenie Azura do waszego I D E, chociażby Visual Studio. Wybrać template takiego serwisu, który was interesuje, czyli na przykład właśnie stanowy serwis, czy to bezstanowy serwis, czy jakiś kontenerowy serwis. I jak się wam wszystko pogeneruje, to możecie zacząć pisać. Wszystko jest gotowe. Ja wiem, że często przy poznawaniu nowego toola występuje taki problem migającego kursora, więc po prostu nie wiadomo, od czego zacząć. Więc na, na blogu napisałem kiedyś taki wpis, w którym od początku do końca tworzę tam właśnie taką usługę na, na Service Fabricu, akurat implementującą wzorzec aktora, który też jest w Service Fabricu zaimplementowany, więc zaraz podam link do, do, do materiałów i będziecie mogli sobie zobaczyć, może to was zainspiruje i pomoże wam. Tu jest ten link f d d kropka gruba kropka i t i tam jak sobie wejdziecie, to oprócz tego linka do bloga, to tam oczywiście jest jeden po drugim dużo linków do pogłębiających samą prezentację, tego jak zacząć Service Fabriciem, jak, jak w jaki sposób go dobrze implementować. Jeśli dodatkowe pytania macie, no to oczywiście możecie pisać do mnie na maila, a ja wam dzisiaj już bardzo dziękuję za wysłuchanie.
Brawo!